Na co dzień blisko choroby, ludzkiego nieszczęścia, niepełnosprawności, dziecka, które płacze po raz pierwszy, matki, której początki bywają trudne. Praca pielęgniarek, pielęgniarzy i położnych wymaga nie tylko fachowości, ale cierpliwości i serdeczności, choć chwile bywają nieznośne. 12 maja to ich dzień podsumowań, wspomnień, wyróżnień. Tak też było w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Olsztynie.
Mam długoletnią tradycję pielęgniarstwa, wprawdzie może stosunkowo świeżą, bo to raptem jest 150 lat takiego profesjonalnego pielęgniarstwa. Myślę, że jest to taki jeden dzień z tych dni niewielu w roku, którym możemy podkreślić, że tak powiem, tą rolę, którą pielęgniarki spełniają i w której się doskonale realizują. Nie tylko pielęgniarki, ale również położne.
Międzynarodowy Dzień Pielęgniarek rozpoczęła konferencja na temat przyszłości pielęgniarstwa, a przyszłość to umiejętność korzystania z nowoczesnych, coraz bardziej skomplikowanych technologii i urządzeń, służących ratowaniu, monitorowaniu i terapii pacjenta. Nie tylko równolegle z postępem cywilizacyjnym, ale także z myślą o ekologii i ekonomii pracy.
Nowych technologii pracy z pacjentem opartych na badaniach naukowych, na dowodach naukowych, które chcemy stosować w praktyce, aby nasze pielęgniarstwo było nowoczesnym, jak i również bezpiecznym i sprzyjającym pacjentom, którzy oczekują naszej fachowości i profesjonalności.
Pacjenci mają coraz lepszą opiekę, wiedzą, że jesteśmy dla nich profesjonalne, bo chcemy się kształcić i być zawsze lepsze.
Małgorzata Drężek-Skrzeszewska, położna na medal w ubiegłorocznej edycji ogólnopolskiego konkursu, podkreśla, że nowoczesna technologia ma pomóc i uskutecznić pracę w pielęgniarstwie, ale to nie jedyny ważny element w postępowaniu z pacjentem. Ogromną rolę odgrywa umiejętność sprawnej komunikacji z chorym. Dobre słowo, empatia, wsparcie.
Wykonana procedura czysto techniczna, nawet jeżeli jest wykonana naprawdę bardzo poprawnie, nie ma porównania z tym, jeśli będzie ona wykonana właśnie w duchu takiej empatii, właśnie w tym kontakcie z pacjentem. No to jest zdecydowanie, że tak powiem, nasza rola, żeby właśnie zadbać o taką stronę wykonywania naszej pracy.
Jest to zawód, który wymaga dużo od osób, które go uprawia. W mojej ocenie to jest zawód dla osób, które lubią ludzi i lubią pracować z ludźmi. Bez względu na to, czy jest to osoba zdrowa, czy to jest osoba chora. Jeżeli ktoś lubi ludzi, lubi z nimi pracować i lubi pracować na ich rzecz, to będzie ten zawód wykonywał dobrze.
Za swoje serce do pracy pielęgniarki i położne Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego odebrały serca w postaci statuetek.
To symbol ich zaangażowania, ale i miły gest, który doceniają.
Na pewno uskrzydla taki dzień. Bardzo uskrzydla i dowartościowuje to, co robię na co dzień po prostu. Kim jest ta położna idealna? Myślę, że to jest położna, która rozumie pacjentkę, współpracuje zespołowo i potrafi się cieszyć z małych rzeczy.
Zawód pielęgniarki jest zawodem samodzielnym, absolutnie. To nie jest już odtwórcza praca wykonywania zleceń lekarskich. Pielęgniarstwo ma bardzo dużo do zaoferowania i pacjentom, szpitalowi i pięknie się rozwija w szpitalu wojewódzkim. Mamy bardzo dobrze wyedukowaną kadrę, dużo specjalistek, dużo magistrów, dużo pielęgniarek zajmujących się pracą naukową, pracą dydaktyczną. Wiele pielęgniarek jest wyróżnianych w różnych konkursach ogólnopolskich. Także jestem absolutnie dumna z pielęgniarstwa w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym.